Hej kochani, witam Was na premierze zdrapki Cash Royal. Mamy taką dzisiejszą właśnie nowość. Mam zdrapki z dwóch punktów. Zobaczymy za chwilę, jak się spiszą, więc zapraszam Was do oglądania. A więc tak, zaczniemy sobie od numeru jedenastego, później mam czternasty i siedemnasty i numer siódmy, ale to będzie z tej drugiej kolektury już, z innego punktu. Szukamy naszych liczb albo symboli, symbolu monety, albo tutaj diamencik, który da nam dwukrotność właśnie przypisanej kwoty. Trzymajcie kciuki, jeżeli możecie. I zaczynamy. Troszkę kazali poczekać z tą premierą, więc może czas tutaj będzie łaskawy. Dobrze, że są dosyć duże tutaj te liczby. W sensie, że nie jest, nie są takie ciężkie do odczytania. No i mamy właśnie takie liczby. Ich będziemy poszukiwać, jak i naszych symboli. A co tu mamy? dwadzieścia siedem. No to nie jest nasze. Szesnastka chyba tym bardziej. Nie ma. O. Więc wkład to jest czterdzieści złotych. Ciekawe, czy zwróci się cokolwiek. Znaczy, czy będzie cokolwiek. Może tak, może nie. Ale nie przejmujmy się. Ale oczywiście liczymy jednak na te wygrane. dwadzieścia sześć, czyli nie mam. No to lecimy dalej. dwadzieścia jeden nie szukamy. czterdzieści siedem nie ma. osiemnaście także nie ma. trzydzieści pięć było blisko. pięćdziesiąt pięć też było blisko. <laughs> czterdzieści dziewięć nie mamy. dwanaście nie mamy takich niskich. czterdzieści osiem nie ma. trzydzieści dwa także nie ma. I trzydzieści siedem. Przechodzimy chyba już do ostatniego rządku, ale później się upewnimy. czterdzieści trzy nie ma. Dziewiętnastki nie ma. Nie ma.
Także nie ma. I uwaga, ostatnia szansa. trzydzieści jeden. No niestety nie, ale upewnimy się, że tu nic nie ma. No tu nic nie ma, to są takie puste pola. E, przyzwyczajeni jesteśmy już do tego, że tak wydrukują, a to wcale tam już nic nie ma. No dobrze, czyli jedenastka zawiodła, co na to e, zdrapka z numerem czternastym. Zobaczymy, może tu będzie jakiś symbol. Wystarczyłby chociaż jeden diamencik, to już by było w miarę w porządku, co nie? Oj, gdzie są te nasze? Tutaj pięćdziesiąt sześć będziemy szukać. Tak. I czterdzieści dwa. A co my mamy? trzydzieści trzy, no to nie jest to nasze, blisko było. pięćdziesiąt pięć. trzynaście, znowu nie mamy takich niskich. Więc te niskie nas nie obchodzą zbytnio. Póki co. Jedenastka. dwadzieścia trzy także nie. dziewiętnaście. pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt jeden. Lecimy dalej. trzydzieści pięć. trzydzieści dziewięć. szesnaście nie ma. trzydzieści siedem także nie ma. dwadzieścia siedem nie mamy. Ostatni rządek. I co oni nam tu proponują? pięćdziesiąt cztery. Nie ma. czterdzieści osiem. czterdzieści trzy, a my mamy czterdzieści dwa. czternaście i uwaga, ostatnia szansa. Mm, niewykorzystana niestety, więc pusto. Druga zdrapka jest pusta. Przechodzimy do zdrapki z numerem siedemnaście. siedemnaście. No i to samo. Szukamy i oby udało się znaleźć.
dwanaście, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt cztery, o, dużo pięćdziesiątek, no i na koniec trzydzieści pięć. A co jest u nas? pięćdziesiąt osiem, ale no niestety akurat tej, tego nie szukamy. No tego też nie szukamy. osiemnaście, trzydzieści sześć, ale blisko nas tutaj. Coś nam tutaj dokuczają chyba. trzynaście, no ewidentnie dokuczają nam. No bo tak blisko. No kolejny przypadek. Chyba się nie polubimy z tą zdrapką, co nie? Nie. I ostatni rządek. Co my tu mamy? pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery i uwaga, ostatnie dwadzieścia siedem. No kompletnie nic. Ostatnia nadzieja w siódemce. Tu mamy właśnie z drugiego punktu z numerem siedem. I szukamy tak, trzydzieści sześć, trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, czternaście i, o, i dziewiętnaście. Takie są nasze liczby do szukania. jedenaście, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden, więc pierwszy rządek niestety pusty. Szanse maleją, bardzo maleją, jak na to, że wkład czterdzieści złotych i możemy skończyć z takim właśnie minusem, no to nie za dobrze, ale wiecie, nie ma co się tu przejmować takimi sprawami. dwanaście, siedemnaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery. No i uwaga, przechodzimy do ostatniego rządku. czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści cztery i uwaga, ostatnia szansa na dziś osiemnaście. No tak blisko było. No wiecie co, kochani, nie ma nic kompletnie. Ale co, nie przejmujemy się. Zapraszam na szybkie podsumowanie. A więc tak, czterdzieści złotych wydanych i kompletnie nic, nie odzyskaliśmy nic. No ale też zdarza się mi tak, kto właśnie drapie zdrapki, to doskonale wie, że takie dni także są. Jeżeli oglądaliście, to ja Wam bardzo dziękuję. Nowe osoby oczywiście zachęcam do zostawienia subika. Będzie mi miło, niech to będzie takie pocieszenie po tym wyniku kiepskim. No i co, może, no myślę, że z tą zdrapką się nie polubię, ale może kiedyś zaskoczy, pół miliona wleci i wiecie. I wtedy, że dzisiaj były te pustaki, to nieważne, co nie? No i tego Wam też życzę, żeby właśnie padło to pół miliona Wam. I życzę Wam miłego wieczoru. Dziękuję za oglądanie. Pa!